They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. Because they sleep with a gun and keep an eye on you, son, so they can watch all the things you do. Because the drugs never work, they gonna give you a smirk, 'cause they got methods of keeping you clean.
Mam pytanie, to trochę mnie zaczyna straszyć, ale dlaczego ten gość ciągle się na nas gapi? Co? Jeszcze takie pustkowie jest. <laughs> No słuchaj, może mu się spodobałeś. Och, nie gadaj, idę do kibla. Słuchaj, jak do niej zagadać, no cholera jasna. No kurde, nie wiem. Umów się z nią. Przynajmniej powiedz mi, co ona lubi. Lubi czekoladki z galaretką bodajże. Najlepiej takie cukierki z galaretką. Okej. Mm, restauracją jak lubi. <laughs> Koleś, ty zamiast zgrywać takiego ponuraka do niej, to, to właśnie ten twój charakter zniechęca. Cholera, zagadać kurde czy nie? No zagadaj, mówię ci, zaraz wychodzi z kibla, to masz szansę. Dobra, idę pod sracz. Eee, hej, po co tutaj czekasz? Eee, mam do ciebie pytanie, czy byś chciała się ze mną... Mercy, czy byś chciała się ze mną umówić? Dziś po szkole? No pewnie, to za głupie pytanie, znaczy no okej. Yy, to poczekasz na mnie pod szkołą? Oczywiście. <laughs> No to czekam ciebie pod szkołą. Bruk, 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 Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn. Co jest? Umówił się ze mną! Top gratulation! No gratuluję ci tego w sumie sukcesu. No. Gratuluję. No słuchaj, nie bój nic. Na pewno sobie znajdziesz facia. Bo jak sobie nie znajdziesz facia, to będzie cienko. Ale na pewno sobie znajdziesz. Wiecie, kto by chciał taką cichą osobę? Ja nie wiem. Wyjmę plecak z szafki, bo... Książki z szafki, bo niedługo lekcja. Hmm, a to co? Miranda, podobasz mi się od zawsze, ale nie umiem do ciebie podejść. I love you.
Albo ktoś sobie robi żart, albo na serio, no. Hmm. Ej, Bruno, podejdź tu. Lecę. Co jest? Zobacz, jakiś gościu mi, albo gościuwa, nie wiem, przyszedł, przysłał mi taki liścik. Uuu, chyba ma ktoś tajemniczego wielbiciela. Oj, no ale ja tajemniczy wielbiciel. No wiem, schowam to do szafki z powrotem. A nie wiem właśnie. Domyślisz się, kto to może być? No właśnie się nie domyślam. Hmm. No to chodź pod salę, bo już naprawdę zaraz lekcja. Okej. Dobrze, dzień dobry dzieci na waszej chyba w dzisiejszym dniu pierwszej lekcji matematyki. Ale kto wam powiedział, że tak będziecie do jasnej, ciasnej anielki siedzieć? O, Boże święty, nie! To tak. Poproszę na środek. Ym, zaraz, zaraz. Jak się nazywasz w pierwszej ławce? Rej. Proszę pana Reja na środek. I jeszcze podejrzę Mercy na środek. O, boję się. Dobrze. Tą świnkę morską, chyba bodajże ma na imię Bruno. Proszę do pierwszej ławki od ściany. Yy, proszę od pierwszej ławki od tamtąd. Heja, no siema. Yy, tą myszkę gdzie siedziała chyba z Bruno. Nie, siedziałam z drugim psem. Rem, proszę do środkowego rzędu obok tej myszki. Heja. No jolo. Dobrze, Ray i Mercy usiądą w pierwszej ławce. Hej. Hej. Farciara. Dobrze, do naszej klasy dzisiaj przychodzi nasza nowa osoba. Niech wejdzie. Hej. Dzień dobry, się mówi. Dzień dobry. Usiądź z tamtą ciułową. Hej, hej. Ej, może on to, to, to do mnie pisał ten list. Nie wiem, zobaczymy później. Ej, to chyba znowu jakiś liścik od tego tajemniczego wielbiciela. Chcę się z tobą umówić, lecz nie wiem jak i gdzie i kiedy. I love you. To ja naprawdę nie wiem. Ym, naprawdę nie wiem. Ej, może później pójdziemy do gabinetu dyrektora. Poprosimy, żeby nam otworzył nagrania. To się dowiemy, bo ja nie lubię tak ten. Nie mogę się doczekać, bo w ogóle faceta nie mogę znaleźć. Nie wiem, może dajmy trochę wprawy, bo on pewnie chce być tajemniczy i... Mm, a chyba nie chcę, żeby go odkryć. No ale ja chcę go odkryć. Nie chcę ciągle czytać liścików.
Chcę po prostu... No chcę po prostu go widzieć. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Na pewno dobry, no. To może jutro, bo teraz mam tylko tą godzinę. No nie wiem. To jutro. No słuchajcie, siedzicie razem na lekcji matematyki. Trzeba się uśmiechnąć do życia. Tak, trzeba się uśmiechnąć. To pamiętaj, że na ciebie czekam. Tak, pamiętam. No to super, dla mnie w pocie w focie. Yy, a tak w ogóle ten gościu nowy jest jakiś dziwny. No go wcześniej widzieliśmy na korytarzu, ale chodził pewnie do innej klasy. No to na stówę może być dla ciebie dziwne, bo go już widziałeś. No w sumie masz rację. No to widzimy się po lekcjach. No to po lekcjach.